Witam na czterdziestej drugiej wycenie monet nadesłanych przez widzów na zdjęciach do wycen wysyłanych na Instagramie. W komentarzach, chcąc odpowiedzieć na któreś pozycje, które ja będę przedstawiał, piszecie numer, tutaj wzór oraz opis, że na przykład nie zgadzacie się z moją ceną bądź wyceną, bądź z pomocą, skąd wziął się dany destrukt, bądź czy nie jest to destrukt. A więc zaczynamy. pięćset pięćdziesiąt siedem, pięć groszy dwa tysiące siedem, skrętka, cena ostatnio takie sprzedają się po dwadzieścia trzydzieści złotych. Bardzo ciekawa i fajna, wyłowiona z obiegu. Gratuluję. sto złotych tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, destrukt, nadlewka, stempel, coś wykruszyło się i tutaj macie tego efekt. Raczej brak popytu na takie destrukty, wyceniłby to na dziesięć dwadzieścia złotych. No ale ciekawe i też gratuluję znalezienia. pięćset pięćdziesiąt dziewięć, jeden złoty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, niedobicie, zapchany stempel. Powiem szczerze, z tego rocznika i z dziewięćdziesiątego dużo trafia się takich niedobić zapchanych stempli. Cena około dziesięć dwadzieścia złotych. Tak jak powiedziałem, to jest ciekawy rocznik, jeżeli by to był stan idealny. Natomiast w tym stanie, no bardziej taka ciekawostka dla koneserów. pięćset sześćdziesiąt, dwadzieścia groszy. Słuchajcie, inny odcień. Dużo takich rzeczy zauważacie. Ja to rozumiem. Tutaj y, dla porównania za pierwszym razem były dwa różne roczniki, dwa tysiące dziewiętnaście i dwa tysiące siedemnaście. Różnica może pochodzić stąd, że od dwa tysiące dziewiętnastego zaczęto bić na próbę pierw ten milion sztuk monet stali powlekanej miedzią i on może się różnić kolorystycznie od monet miedzioniklowych. I tutaj widzicie to na zdjęciu. Natomiast czasami zdarzają się jakieś zabrudzenia w procesie produkcji i może powstawać inny odcień monety. Oczywiście trzeba by tu porównać wiele roczników z dwa tysiące dziewiętnastego, no i sprawdzić, czy to nie jest ten pierwszy bity stal powlekana. Sprawdzić magnesem wszystkie te monety z dwa tysiące dziewiętnastego i wtedy można by dojść do wniosku jakiegoś. Natomiast cena dla mnie, jeżeli inny odcień, no to około, no ciężko to wycenić, sami napiszcie. pięćset sześćdziesiąt jeden, jeden złoty, podwójne bicie. Widzimy jakby napis trzy D, w zależności, słuchajcie, od rocznika cena może się wahać. Jeżeli rocznik pospolity, to wartość pięć dziesięć złotych. Tak jak powiedziałem, dużo takich, więc może się kiedyś okazać, że wartość tylko jeden złoty. Natomiast jeżeli byłby to rzadki rocznik i stan menniczy, gdyby to był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, chociaż dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziesiąty, no to na pewno by kilka set złotych osiągnęło. Jeżeli by to był menniczy w trzy D, jak to ja bym nazwał, podwójne bicie.
pięćset sześćdziesiąt dwa. dziesięć złotych Piłsudski. Przepiękna moneta, Orzeł Strzelecki, tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. Nakład tylko trzysta tysięcy sztuk. Słuchajcie, w zakończonych ostatnio sprzedawały się po czterysta pięćset złotych te monety. Srebro siedemset pięćdziesiąt, dwadzieścia dwa gramy tej monety. Piękna moneta, po prostu aż radość patrzeć na tą monetę z drugiej Rzeczpospolitej. pięćset sześćdziesiąt trzy, pięć złotych statek, trzydziesty szósty rok, nakład milion sztuk, jedenaście gram, siedemset pięćdziesiąt gram srebra, dwieście trzysta złotych, też piękna moneta. Gdyby nie ten awers, no to cena mogłaby być większa, bo czasami ta moneta dochodzi do wyższych kwot niż dwieście trzysta złotych. Piękna monetka. pięćset sześćdziesiąt cztery. Duża kolumna, Destrukt, sześćdziesiąty piąty rok. Piękny stan monety, gdyby nie ta korozja. Spójrzcie. Moneta ideał, a tutaj to, co ja powtarzam, nie wygrają ci, co odkładają monety, a ci, co dobrze je przechowują, gdzie nie dostaje się wilgoć, i ci po prostu będą zwycięzcami, jeżeli chodzi, ktoś odkłada monety teraźniejsze na dwadzieścia trzydzieści lat. Tutaj do wyceny poprzez tą korozję raczej nikt tego nie kupi, ale w gniecenie Destrukt jak najbardziej wyszedł z mennicy i jest to moim zdaniem oryginał. pięćset sześćdziesiąt pięć, pięć euro, cent Niemcy, dwa tysiące szesnasty rocznik, literka J. Tu nie jest destrukt, korozja monety, dość często spotykane na tych monetach. Cena pięć centów. Czasami korodują te monety. Widziałem już takich sporo i raczej jest to korozja. Możecie się w komentarzach ze mną oczywiście nie zgadzać. pięćset sześćdziesiąt sześć. Kolejna moneta, jeden złoty, rok nieznany, trudno cenić, nie ma zdjęcia drugiej strony, może by to być niestety garażowa robota, ale kto wie, tu by trzeba było naprawdę zważyć tą monetę, sprawdzić, czy zgadza się, czy ktoś nie zeszlifował, bo też zdarzają się takie monety z mennicy, no ale też ktoś może, wiadomo, coś przykombinować. Cena dla mnie nieznana, wypowiedzcie się w komentarzu, co o tym sądzicie. Trzeba by tą monetę mieć całą, zważyć, oglądnąć rant. pięćset sześćdziesiąt siedem, jeden złoty dwa tysiące dwudziesty jeden, niedobicie stempla, cena około dwadzieścia trzydzieści złotych. Podwójne bicie na tej dacie, tak widać, jakby co jakieś zabrudzenia się wdały, więc jest to w mojej ocenie oryginał. No i gratuluję znalezienia. pięćset sześćdziesiąt, oczywiście te pięćset sześćdziesiąt siedem zdjęcie wzorowe do wycen, takie bym sobie życiu, życzył. pięćset sześćdziesiąt osiem, kolejne pięć centów.
I kolejna raczej korozja. Ona jak, jakby się starło tę nadlewkę, to pewno zobaczylibyśmy inny odcień monety, zgrubienie, ale być może też jakieś wykruszenie stempla, chociaż często, jak zobaczycie, że za chwilę wykruszenia zdarzają się na rantach. Stawiałbym raczej na korozję, więc cena pięć centów. Fajnie to wygląda, jakby na planecie lądował jakiś statek kosmiczny. Bardzo taka ciekawa moneta. I tutaj pięćset sześćdziesiąt dziewięć, podobna sytuacja jak pięć centów, natomiast tutaj mamy pięć groszy dziewięćdziesiąt dziewięć i to już jest akurat moim zdaniem ciekawsze. Tutaj stawiałbym akurat, że to jest oryginał, krawędź monety. Tak jak powiedziałem, często się zdarza, wykruszył się stempel w tym miejscu i powstało takie coś. No i cena tutaj oczywiście dwadzieścia trzydzieści złotych. Natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś uważa, że to jest też korozja bądź coś innego, no to pisać w komentarzach. dwa złote dwa tysiące dwadzieścia, bardzo piękny destrukt. No i tutaj nie ma żadnego złudzenia, że ktoś coś tu przy tej monecie robił. sto dwieście złotych, widełki szerokie, może być czasami więcej. Cena waha się w zależności od popytu, od zainteresowania oczywiście. No i miesiąca sprzedaży, jak wiecie, wakacje, sprzedaż spada, rośnie dopiero na jesień ceny monet. pięćset siedemdziesiąt jeden, dziesięć groszy dwa tysiące dziewięć, skrętka, cena około dwadzieścia trzydzieści złotych, bardzo pięknie, tutaj akurat zdjęcie jest inaczej wykonane, bez sznurka, no ale za-, zakładam, że to jest prawdziwa skrętka. Dość często występują takie, ostatnio sprawdzałem licytację, to ceny nawet po dziesięć złotych się sprzedawały skrętki destrukty. pięćset siedemdziesiąt dwa, jeden złoty tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. W tym stanie to jest złom. Niestety bardzo dużo z tego rocznika w takich startych stanach. czterdziesty dziewiąty rok to jest po prostu wycierusek. Tylko mennicze sztuki. Ostatnio mennicza chyba za sto pięćdziesiąt coś poszła, więc tylko mennicze sztuki. W tym stanie, co widzicie, to jest tylko cena aluminium na złonie, złomie w danym okresie. pięćset siedemdziesiąt trzy, pięć złotych dwa tysiące szesnaście. Dość często przez, wysyłacie te zdjęcia z taką piątką. Ledwo trochę ten środek przesunięty. Jest tego za dużo, żeby to coś kosztowało. Oczywiście jest to destrukt, natomiast cena pięć złotych, bo jest bardzo często spotykany. Takie po prostu monety wychodzą. pięćset siedemdziesiąt cztery, jeden złoty z nabitymi numerkami P R L. Gdyby to były symbole to Solidarności, jakaś korona, y, polska walcząca, no to cena byłaby dwadzieścia trzydzieści złotych. A że tutaj jest numerek jakiś, często w zakładach jakieś takie też cechy spawalnicze były, no to to jest cena jeden złoty max. Pamiątka taka P R L u po kimś, jeżeli ktoś wie, kto to robił, no to zachować sobie. Natomiast to jest niewiele warte, no bo takie numerki można by było nabijać non-stop.
I ktoś by sobie interes z tego zrobił. Niestety wartość żadna. Sentymentalna. pięćset siedemdziesiąt pięć. To co lubię. Kupujecie na wakacjach po muzeach. Teraz jest sezon. Kupujecie po wakacjach na muzeach żetony, a potem wysyłacie mi zdjęcia, czy to jest oryginalne. No sami wiecie, jeżeli kupiliście to w muzeum, jakiś suwenir, no to cena taką, za ile żeście kupili, a nieraz wiele mniejsza. Na Allegro często gdzieś tam idzie wylicytować za złotówkę, za dwa takie kopie. No ale okej, mamy sezon wakacyjny, więc takich zdjęć mam coraz więcej. I słuchajcie, kogo zainteresował temat wycen, zapraszam do poprzednich odcinków, tu już się Wam kilka wyświetli oraz będą w opisie. Tam jest wiele odpowiedzi na Wasze pytania, co ile kosztuje. Zanim coś wyślicie, to może oglądnijcie, sprawdźcie, czy tego tam nie było. No wyceny i odpowiadam na Instagramie do tygodnia. Dużo pracy, dużo zajęć, więc póki co trzymajcie się i do następnego. Hej! No i udostępniajcie moje filmy, jeżeli możecie, pomożecie i wesprzecie w ten sposób mój kanał. Hej!